Wszystko zaczęło się od piksela. Zwykły, czarny kwadrat na bezchmurnym niebie. Jak skaza na tafli błękitu albo martwy punkt na monitorze. Przecierałem oczy, sądząc, że to plamka na siatkówce. Przecierałem szybę, ale on nie znikał. Był wielkości może paznokcia, absolutnie czarny i nieruchomy. Pokazałem go sąsiadowi, który wyjmował śmieci. Gdzie, tam? Spytał, wpatrując się prosto w ten punkt. Jego wzrok się nie zatrzymał. Po prostu tego nie widział. Mózg ignorował błąd. Wróciłem do domu, czując narastający ucisk w brzuchu. Żona siedziała na kanapie. Patrzyła w wyłączony telewizor z lekkim, przyklejonym uśmiechem. Widziałaś niebo? Zapytałem. Odwróciła głowę w moją stronę. Zbyt płynnie. Ruch był idealnie liniowy, jednostajny. Wszystko w porządku, kochanie, powiedziała. I wtedy zobaczyłem, że jej klatka piersiowa się nie ruszała. Nie oddychała. Mrugała za to rytmicznie, dokładnie co 4 sekundy. Jakby pętla jej zachowania została zaprogramowana na sztywno. Dotknąłem jej ramienia. Skóra była ciepła, ale pod palcami wyczułem coś złego. Nie było tam kości ani sprężystości mięśni. Tylko twarda, jednolita bryła pod cienką warstwą tekstury. Cofnąłem rękę, jakbym się oparzył. Ona wciąż się uśmiechała, patrząc w punkt tuż za moim uchem. Musiałem się napić. Poszedłem do kuchni i trzęsącymi się rękami odkręciłem kran. Strumień wody wyglądał normalnie. Lśnił w słońcu, ale gdy przyłożyłem szklankę do ust, poczułem nic. Woda nie była mokra. W ustach miałem tylko suchy, geometryczny kształt płynu. Mój przełyk zacisnął się w panice, nie rozpoznając obiektu. Wyplułem to. Na podłogę nie spadła kałuża. Z moich ust wypadły tysiące idealnie równych, błękitnych sześcianów, które odbiły się od kafelków z głuchym stukotem plastiku. Spojrzałem na swoje dłonie. Linie papilarne nie układały się w pętle. One się rozjeżdżały, pikselowały na krawędziach. Kiedy ze strachu złączyłem dłonie, przeniknęły przez siebie bez oporu. Kolizja obiektów została wyłączona, a potem niebo pękło. Nie było huku. Był to dźwięk dartego materiału wzmocniony tysiąckrotnie. Czarny kwadrat na górze rozlał się, pochłaniając horyzont w ułamku sekundy. Słońce zgasło nie jak gwiazda, ale jak przepalona żarówka. Ściany mojego domu przestały być ścianami. Zaczęły tracić detale. Tapeta zniknęła, zostawiając szarą, gładką powierzchnię. Potem zniknął kolor. Meble zamieniły się w proste bryły geometryczne bez wypełnienia.
Chciałem krzyczeć. Otworzyłem usta, ale z mojego gardła nie wydostał się żaden dźwięk. Czułem, jak moje struny głosowe wibrują, jak gardło zdziera się z wysiłku. Ale rzeczywistość po prostu przestała generować dźwięk. Była to cisza absolutna, gęsta i bolesna, jakby ktoś nagle odciął kabel zasilający wszechświat. W uszach narastał mi tylko pisk. Wysoki, jednostajny ton błędu krytycznego, który rozsadzał mi czaszkę od środka, podczas gdy na zewnątrz panowała martwa, głucha pustka. Spojrzałem w dół. Moje nogi już nie istniały. Podłoga pode mną zmieniła się w nieskończoną, siatkowatą otchłań. Byłem tylko zawieszonym w pustce punktem widzenia kamery. W lewym górnym rogu mojego pola widzenia, tam gdzie powinno być moje oko, zaczęły pojawiać się czerwone linijki logów przewijające się z zawrotną prędkością. Kasowanie zasobów. Czyszczenie bufora pamięci. Świat nie umierał. Świat był odinstalowywany. Ostatnie, co poczułem, to chłód. Nie fizyczny. To był chłód bycia wymazywanym z rejestru. Ciemność trwała ułamek sekundy, a potem gwałtownie otworzyłem oczy. Leżałem w swoim łóżku. Słońce świeciło ostro przez żaluzję. Z kuchni dobiegał zapach kawy. Żona krzątała się przy śniadaniu. Usiadłem, dysząc ciężko, macając się po twarzy, po nogach. Wszystko było na miejscu. Skóra, pot, bicie serca. Zły sen? Zapytała żona, wchodząc do sypialni z kubkiem. Kiwnąłem głową, próbując uspokoić drżenie rąk. Wstałem i podszedłem do okna, żeby zaczerpnąć powietrza. Niebo było błękitne, bez najmniejszej skazy. Idealne. Zbyt idealne. Spojrzałem na drzewo rosnące przed domem. Każdy liść był identyczny. Każdy ruch gałęzi na wietrze powtarzał ten sam, perfekcyjny schemat co 3,5 sekundy. Odwróciłem się do żony. Podeszła do mnie i położyła mi dłoń na policzku. Jej skóra miała teraz tak wysoką rozdzielczość, że patrzenie na nią powodowało ból w moich oczach. Była gładsza, wyraźniejsza, bardziej nasycona kolorami niż cokolwiek, co może stworzyć natura. Jej tęczówki lśniły nienaturalnym blaskiem. To nie był koniec świata. To była aktualizacja do wersji 2.0. A ja byłem jedynym starym elementem, którego system zapomniał nadpisać.